Wojna domowa, która pochłonęła życie kilku tysięcy ludzi. Choroba weneryczna i zdolność do przewidywania przyszłości. Jakie jeszcze tajemnice kryje za sobą panowanie jednego z najbardziej niesławnych polskich władców? Dzisiaj poznacie dziesięć niesamowitych faktów dotyczących Jana Kazimierza. Ale ktoś może teraz już pisze komentarz, czemu dziesięć, skoro w tytule jest pięć. Ponieważ dzisiejszy film powstał we współpracy z kanałem Panzer-Model Maciej, który to podobnie jak mój zajmuje się popularyzowaniem historii. Na kanał Macieja natrafiłem niedawno, ale zrobił on na mnie bardzo duże wrażenie, dlatego postanowiliśmy razem z nim nawiązać współpracę i w ramach tejże współpracy dzisiaj wspólnie przedstawimy Wam dziesięć faktów z życia króla Jana Kazimierza. Pięć będziecie mogli obejrzeć tutaj na kanale Bliżej Historii, a po kolejne pięć zapraszam Was na kanał Panzer-Model Maciej. Odcinek, link do odcinka będzie znajdować się w opisie tego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Numer pięć. Pochodzenie. Pamiętam, że jeszcze jako dziecko ze szkoły podstawowej zwróciłem uwagę na to, co komuś, kto zajmuje się zawodowo albo jest ekspertem w dziedzinie historii Polski, rzuca się w oczy praktycznie od razu. <laughs> Mianowicie, że bardzo wielu władców w naszej historii, w tym tych najbardziej wybitnych, wcale nie było Polakami. I przykładem jest również Jan Kazimierz. Co prawda on zdaniem wielu ekspertów nie zaliczał się do grona naszych najlepszych królów, ale zaliczał się zdecydowanie do tych, którzy nie byli Polakami, pomimo iż miał w sobie krew wspaniałej dynastii Jagiellonów. Zapytacie, w jaki sposób? Otóż jego ojciec, Zygmunt trzeci Waza, swego czasu król Polski i Szwecji, wywodził się ze szwedzkiej dynastii Wazów, ale matka Zygmunta trzeciego i jednocześnie babcia Jana Kazimierza była siostrą Zygmunta drugiego Jagiellończyka, czyli ostatniego króla Polski z dynastii Jagiellonów. Z kolei matka naszego dzisiejszego bohatera była e, członkinią wielkiego austriackiego rodu Habsburgów, który w tamtym czasie władał jeszcze w Rzeszy, Niderlandach, Hiszpanii i Portugalii. Tak więc mimo iż Polakiem nie był, to Jan Kazimierz łączył w sobie geny kilku najpotężniejszych dynastii ówczesnego świata. Numer cztery. Syfilis. W czasach Jana Kazimierza prasa nie była nie wiadomo jak powszechna, na pewno nie tak jak dzisiaj, ale gazety już istniały. Istniały zarówno w Polsce, jak i we Włoszech i to właśnie włoska prasa w tamtym okresie miała dać jako swego rodzaju news dnia informację, że polski król zapadł na coś, co ta sama włoska prasa określiła mianem wstydliwej choroby, a w siedemnastym wieku było to takie miłe polityczne określenie na syfilis. Jan Kazimierz po objęciu tronu został zmuszony przez Sejm do tego, żeby z powodów politycznych zawrzeć małżeństwo z wdową po swoim poprzedniku i jednocześnie bracie. I w taki oto sposób poślubił Francuskę, starszą od niego o dosyć duży okres czasu.
Małżeństwo to nie należało do zbyt udanych i Jan Kazimierz bardzo szybko nawiązał serię romansów z służącymi swojej żony, a także z żonami dworskich polityków, za którymi nie przepadał, i od jednej z pań zaraził się syfilisem. Krótka autopromocja. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i dobić ze mną dziesięć tysięcy subskrypcji do końca roku, bo jeżeli to się wydarzy, to przygotuję dla swoich widzów, dla Was, dla Ciebie wyjątkowy specjal, którego z pewnością nie chcesz przegapić. A po obejrzeniu tego odcinka zapraszam Cię do zostawienia komentarza oraz na mój TikTok i Instagram, gdzie znajdziesz więcej ciekawostek i między innymi kulisy moich produkcji. Zajebistego dnia. Numer trzy. Bitwa pod Beresteczkiem. Według planu Zygmunta trzeciego Wazy, swojego ojca, Jan Kazimierz nigdy nie miał zostać królem Polski z bardzo prostego powodu. Miał starszego brata, jego brat miał syna, a poza tym szlachta już od młodych lat Jana Kazimierza nie było jego wielkim zwolennikiem, a jak zapewne wiecie, w Polsce w tamtym okresie funkcjonowała monarchia elekcyjna, to znaczy, że króla wybierała sobie szlachta. Tak w gwoli ścisłości. Chociaż zapewne to wiecie, już piszecie komentarz, że wiecie. Monarcha miał jednak inne talenty. Jego nauczyciele donosili Zygmuntowi trzeciemu, że młody książę Jan jest bardzo dobrym szermierzem, a także taktykiem i ogólnie miał smykałkę i zainteresowanie do tematyki wojskowej i pokazał to bardzo dobrze jako król na początku swojego panowania. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym pierwszym roku doszło do kultowej bitwy pod Beresteczkiem, którą szerzej omówiłem w tym materiale. I oczywiście Jan Kazimierz nie wygrał tej bitwy samodzielnie, natomiast zastosował w niej innowacyjną taktykę, którą podpowiedział mu jego doradca wojskowy pochodzący z Niemiec. Ustawił swoje wojska w tak zwanym szyku szachownicowym, czym całkowicie zaskoczył swojego przeciwnika, hetmana Bohdana Chmielnickiego. No i oczywiście bitwa zakończyła się wielkim polskim zwycięstwem i oczywiście zwycięstwo to nie zostało wykorzystane politycznie. Numer dwa. Wojna domowa. W czasach Jana Kazimierza pozycja monarchy w Polsce była bardzo słaba, ale wojowniczy król próbował coś z tym zrobić i wielokrotnie starał się przepychać przez Sejm kolejne ustawy, ale brakowało mu do tego charakteru, brakowało mu siły, brakowało mu stronników. To główne trzy teorie, ale moim zdaniem mogło zwyczajnie brakować mu wszystkiego naraz, co po czasie spowodowało, że brakowało mu również chęci. Tak czy siak, rosnące konflikty między królem a polską szlachtą doprowadziły w końcu do wybuchu wojny domowej. I jej punktem kulminacyjnym była bitwa pod Mątwami, w trakcie której śmierć miało ponieść nawet blisko trzy tysiące ludzi, chociaż różne źródła podają oczywiście różne informacje. Zdaniem części historyków to właśnie wojna domowa była jedną z przyczyn, dla których Jan Kazimierz zdecydował się ostatecznie zrezygnować z funkcji władcy Polski, ale o jego abdykacji więcej możecie posłuchać w odcinku Panzer-Model Macieja.
I numer jeden. Jasnowidz. Kwestie jasnowidzenia i ewentualnych zdolności do przewidywania przyszłości bardzo często budzą w ludziach duże emocje i ciekawym przykładem może być tutaj Jan Kazimierz. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym ósmym roku ostatecznie abdykował i podczas swojej mowy końcowej miał wygłosić następujące słowa. Jeżeli mości panowie szlachcice w ciągu dalszym będziecie uprzykrzać życie moim następcom, wówczas Moskal zagarnie ziemię zamieszkane przez ludy bliskie sobie mową. Pomorze i Wielkopolskę Brandenburczyk zajmie, a i dom austriacki o Kraków i Ruś się upomni. sto czternaście lat później doszło do pierwszego rozbioru Polski. Dajcie znać, która z tych ciekawostek zaskoczyła Was najbardziej. Być może znaliście wszystkie i koniecznie wpadajcie na kanał Panzer-Model Macieja, aby poznać kolejne pięć niesamowitych faktów z życia króla Jana Kazimierza. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, aby pomóc mi dobić dziesięć tysięcy do końca roku. I do zobaczenia już wkrótce. Dzięki wielkie, do zobaczenia i cześć.